Moi kochani, witam Was. Jestem sobie z Alankiem na rękach, więc trzymam jedną ręką kamerę, a drugą Alankę. Może usłyszycie go, jak sobie tutaj ładnie gaworzy. No właśnie. Ale tak codziennie mam oczywiście jakieś piękne zachody słońca. Wiecie co, na kamerze tak to nie wygląda, jak w rzeczywistości to wygląda, ale są takie piękne promienie, słuchajcie. Słońce, jakby niebo się otwierało. I zmienia się oczywiście co... Co, Alanek? No co, no co, już, już, już. Zmienia się oczywiście co minutę. Alanek, nie będziesz jadł znowu, bo będziesz wyglądał jak nie wiadomo co. Jesz i jesz. Słuchajcie, bądźcie wdzięczni za wszystko. Zobaczcie, jakie piękne widoki. Oczywiście wiecie, że włączam zawsze kamerę i tak sobie gadam, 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 co mi Duch Święty podpowie. No i tak mi różne podpowiada rzeczy, jak akurat włączę, ale mnie <laughs> tutaj Alanek atakuje ze swoimi... Mówię wam, jak ja go trzymam. Dobrze, mam jeszcze w duży brzuch, to mogę go trochę na brzuszku potrzymać, tak? Alanek, tak malutkim. No niedługo będziesz na filmie też, tak? Widzicie, taki cud Boży jest niesamowity. No w ogóle piękne rzeczy nam Pan Jezus pokazuje i trzeba to doceniać, bardzo doceniać. Bądźcie dobrzy dla siebie. A wiem, już tutaj mi podpowiada moje głosy takie. Zawsze dzielcie się tym, co macie. Niektórzy mówią, a nie mam się czym podzielić. Nawet dobrym słowem, jednym uśmiechem dla drugiej osoby może zmienić drugiego człowieka, naprawdę. Miałam więcej mówić, ale coś tutaj mi Alanek nie pozwala więcej mówić, więc popatrzcie sobie chwileczkę na taki piękny zachód słońca, on zachodzi. Żegnam Was i superowe, zachodowe, Edislimowskie dobranoc, papa, wyłączam. O, papa, Alanek, powiedz wszystkim papa. Papa, o, malutki, papa.